Czy Polska leży w Europie, czy w Ameryce Łacińskiej? Dobry wieczór. W tym tygodniu w Super Expressie piszę o skandalicznej sprawie, o liście leków refundowanych. To jest bardzo ważny dokument, bo z tego dokumentu wynika, które firmy i ile zarobią. Pani ambasador USA nie podobał się kształt tej listy. Napisała list do ministerstwa, oczekując zmian. I co się stało? Nie minęły 3 miesiące i opublikowano nową listę. Na listę leków, za które płacimy z budżetu państwa, wciągnięto pewne leki, dlatego że zażądała tego od nas pani ambasador Mosbacher. A polski rząd po prostu ustępuje. I to jaki rząd? To ten rząd, który opowiadał, że wstaje z kolan, że przywraca Polakom godność, że prowadzi podmiotową politykę międzynarodową. I nagle okazuje się, że wystarczy jedno gwizdnięcie, że wystarczy jeden telefon z ambasady USA i nagle zmienia się polityka polskiego rządu. I nagle grube miliony złotych płyną do kieszeni właścicieli tej konkretnej korporacji, w imieniu której, w obronie interesów której wystąpiła pani ambasador USA. Ta postawa lokaja łączy Platformę i PiS. Dla całej polskiej prawicy zdjęcie z prezydentem USA znaczy więcej niż nasza racja stanu. I wystarczy, że Waszyngton tylko poprosi, a polskie elity od razu biegną to wykonać. Wysłać polskich żołnierzy, że wykrwawiali się na jakiejś awanturniczej wojnie gdzieś na Bliskim Wschodzie? Oczywiście. Podpisać kontrakty, które nam się po prostu nie opłacają? Jak najbardziej. Zrezygnować z ustawy reprywatyzacyjnej, bo tak kazał Wielki Brat? Wedle instrukcji. Prawica wyobraża sobie, że jest strategicznym sojusznikiem USA. Ale to już dawno nie jest prawda. Amerykanie swoje kluczowe interesy mają gdzieś indziej. W Azji. Z Europą są coraz bardziej skłóceni, a przyjaźnią się i obściskują, jak to mogliśmy całkiem niedawno zobaczyć w Helsinkach, z Władimirem Putinem. Skłócenie się z naszymi zachodnioeuropejskimi przyjaciółmi po to, żeby wykazać się przed Waszyngtonem, to jest po prostu głupota. Bo dla Amerykanów w tej sprawie nie chodzi o żaden strategiczny sojusz, tylko o interesy konkretnych amerykańskich firm, o dolary, które płyną na ich konto. Zastanawiam się, co jest w głowie takiego ministra, który podpisuje decyzje, na których stracimy. Pewnie myśli, że w ten sposób przyczynia się do utrzymania sojuszy. Pewnie myśli, że w ten sposób dba o strategiczne interesy Polski. Ale prawda jest taka, że wypełnia po prostu rozkazy spisane w biurach jednej z kilku wielkich międzynarodowych korporacji I dba nie o strategiczne bezpieczeństwo Polski, tylko ich bardzo konkretne zyski. Zyski, które będą mieć kosztem naszych obywatelek, kosztem naszych obywateli. Ta sprawa listy leków refundowanych, to ostatni, ale nie jedyny przykład, kiedy zmienia się prawo pod dyktando amerykańskiej ambasady i pod dyktando wielkich korporacji. Minęły 3 lata rządów Prawa i Sprawiedliwości. PiS obiecywał, że w tej sprawie coś się zmieni. Obiecywał, że polityka będzie podmiotowa. Obiecywał, że będzie suwerenna. A zamiast tego po prostu skłócił się z całą Europą Zachodnią. A państwo, które jest skłócone ze wszystkimi i wisi tylko u klamki ambasadora USA, jest po prostu słabe. I w praktyce nie jest w stanie nikomu się postawić. Nie wiem jak państwo, ale ja mam już trochę dosyć tej pustej gadaniny o wstawaniu z kolan i o suwerenności. Bo suwerenne państwo zachowuje się inaczej. Suwerenne państwo samo decyduje, jakie będzie refundować leki. I nie potrzebuje do tego ani wielkich korporacji, żeby mu doradzały, ani ambasady Stanów Zjednoczonych, żeby pisała za nie nową treść rozporządzenia. Zamiast używać wielkich słów, zamiast gadać o suwerenności, po prostu się szanujmy.